Nie żyje gwiazda programu Gogglebox. siedemdziesiątpięciolatka zmarła po długiej walce z chorobą. Gogglebox to znany format telewizyjny, który przedstawia widzom opinię na temat popularnych programów wyrażaną przez zwykłych ludzi. Dziś wielu z nich kojarzonych jest jako prawdzie gwiazdy. Niestety fani pogrążyli się w smutku. Odeszła siedemdziesiątpięcioletnia uczestniczka show. Długo walczyła z chorobą. Gogglebox hitem telewizji. Na czym polega program? W Polsce program T T V możemy oglądać od dwa tysiące czternastego roku. Wbrew pozorom jest to prosty format, który opiera się głównie na charyzmatycznych bohaterach. Widzowie poznają różne grupy domowników, którzy tak jak i oni na co dzień spędzają wolny czas przed telewizorami. Wciągające są jednak komentarze na temat tego, co dzieje się w telewizyjnych hitach. Widzowie z łatwością znajdują swoich ulubieńców, którzy tak jak i oni niektóre tytuły uwielbiają, a inne bez ogródek krytykują. Najważniejszy jest udział w Gogglebox zwykłych osób, które zjednają sobie widzów naturalnością. Po latach program opuściła jedna z charyzmatycznych seniorek. Uczestniczka miała siedemdziesiąt pięć lat. Przekazano wiadomość o jej śmierci. Kim są bohaterowie Gogglebox? W programie znajdziemy różnorodnych bohaterów, od grupy znajomych, po małżeństwa, aż do rodzinnych duetów, na przykład babci z wnuczkiem. Wiele edycji programu sprawiło, że bohaterowie zyskali ogromną popularność, a niektórzy z nich rozpoczęli nawet kariery w showbiznesie. Widzowie T T V doskonale znają przecież Sylwię Bombę, która w Gogglebox stworzyła duet z Ewą Mrozowską, czy Agnieszkę Kotońską, która przed telewizorem zasiada z mężem i synem. Fani serii pogrążyli się w żałobie po ostatnich wiadomościach. Po walce z chorobą zmarła siedemdziesiątpięcioletnia bohaterka Gogglebox. Pierwszy o odejściu seniorki powiedział jej syn. Nie żyje gwiazda Gogglebox. Miała siedemdziesiąt pięć lat. Polska wersja Gogglebox oparta jest na brytyjskim formacie o tym samym tytule. Zagraniczna produkcja doczekała się ponad dwadzieścia sezonów z równie charyzmatycznymi uczestnikami.
Niestety w mediach społecznościowych przekazano informację o śmierci siedemdziesięciopięcioletniej Pat Webb. Seniorka występowała w dziesięciu, jedenastu i dwunastu odsłonie programu. Jesteśmy głęboko zasmuceni wiadomością o śmierci gwiazdy Gogglebox Pat Webb, która odeszła w ten weekend w wieku siedemdziesięciu pięciu lat po długiej chorobie. Pat była uwielbianą członkinią obsady w sezonach od dziesięciu do dwunastu, w których występowała ze swoim synem Stevenem. Jej dzieci, Steven, Dennis, Sharon i Beverly oraz dalsza rodzina będą o niej pamiętać i za nią tęsknić. Myślami jesteśmy z bliskimi, którzy proszą o uszanowanie ich prywatności w tym smutnym czasie, napisano na pożegnanie. Pat Webb w telewizyjnym programie występował wraz z synem, Stevenem. Duet szybko zyskał sympatię widzów, którzy z czasem zaczęli pieszczotliwie nazywać seniorkę mamusią Pat. Syn pożegnał siedemdziesiątpięciolatkę wzruszającymi słowami. Mamusiu Pat, byłaś jedną na milion. Wszystkich mierzyłaś tą samą miarką, oddałabyś ostatni grosz obcemu, byłaś solą tej ziemi i absolutnym centrum naszego świata. Spoczywaj w pokoju, napisał. Widzowie Gogglebox składają rodzinie kobiety szczere kondolencje.